Hejka, nagrywamy dzisiaj wam filmik pod tytułem 15 pytań. To jest tak jakby z moją młodszą siostrą, która ma na imię Madzia. No jest dzisiaj trochę pokręcona jak zwykle. Dobra. Pierwsze pytanie, kto jest starszy? Hania. Drugie, kto więcej waży? Kto jest bardziej grzeczny? Ja jestem grzeczna?
Tak.
Kto przeklina? Obydwie. Czasami ona przeklina, ja zawsze przeklinam, jak się wkurzę. Kto lubi bardziej jeść? Kto jest większym bałaganiarzem? Ty? Ty masz cały czas porządek w pokoju, ja to mam cały czas syf. No, wam pokażę. Widzicie jaki syf? Skrzynię na szafie, mama, co tam? No, w końcu to pokój Hanki. Dobra. Kto jest bardziej wredny?
Madzia!
Hania. Cio. Kto ma więcej butów? Kto lubi bardziej koty? Ja nie lubię kotów.
Ja też!
Kto ma telefon? Hania, bo ona nie ma. Ma tylko Skype'a, ale nie mogę podać. Kto bardziej się słucha? No, ty się cały czas słuchasz, ja się nikogo nie słucham. Kto się częściej potyka? Hania, ja się potykam zawsze. Kto ma większy pokój? Ja mam mały pokój straszny. Mam 2 na 2. Ostatnie pytanie. Kto jest bardziej odpowiedzialny? Madzia. Dobra, papa, to wszystko. Dzięki. Liczę na łapkę w górę albo w dół, jak tam chcecie. No i oczywiście subskrybację.
<laughs> Ciao!